IKEA, przedsiębiorca, który podbił już światowe rynki, a teraz przedsiębiorcy przez mniejsze P, ale za to z ogromnym zaangażowaniem. Mowa o licealistach z Dukli. Choć jeszcze nie skończyli nauki w szkole, to już mają własną firmę. Sprzedają rośliny, sprzęt ogrodniczy, projektują ogrody i doradzają. Firma istnieje w wirtualnej przestrzeni, a projekt nazywa się Krok w Przedsiębiorczość.
Pomysł na własną firmę i do tego dochodową to marzenie wielu młodych ludzi. Licealiści z Dukli pierwsze kroki w biznesie mają już za sobą i wiedzą, że to niełatwe.
Firma nazywa się Magic Garden, no i zajmujemy się przede wszystkim projektowaniem ogrodów.
Prowadzenie własnej spółki jawnej nie ogranicza się tylko do internetu. Na początku uczniowie sprawdzali lokalny rynek i jego oczekiwania.
Wybieramy się na przykład z zespołem na teren dukielski, zbieramy podpisy, na przykład ankiety realizujemy z ludźmi, pytamy się, czy są zainteresowani naszymi usługami.
Projekt Krok w Przedsiębiorczość miał być nauką przez zabawę, ale wcielony w życie okazał się prawdziwym wyzwaniem.
Samo zarejestrowanie firmy, musieliśmy wybrać spółkę, to mieliśmy narzucone. Spółki jawnej to jest dwadzieścia osiem dokumentów do wypełnienia. No można się zrazić. No jednak przebrnęliśmy przez ten trudny etap.
Dziś młodzież już wie, czego współczuć właścicielom prawdziwych firm.
Szukania klientów i utrzymania się na rynku jest naprawdę trudne w dzisiejszych czasach.
Uczniowska firma wirtualna ciągle podbija nowe rynki, teraz słowacki, ale biznes wymaga poświęceń. Młodzież w ustalonych godzinach spotyka się na platformie internetowej, dzwoni do siebie i mailuje. Firma pochłania ich do tego stopnia, że uczniowie nie mają wolnego dnia. Pracują również w weekendy i święta. Program jest punktowany i nie można zrobić sobie w nim przerwy.
Nauka y, powinna sprawiać również przyjemność i myślę, że uczniowie tutaj też doskonale się bawią, budując swoją firmę, zdobywając nowe rynki.
Uczniowska spółka jawna będzie istnieć do czerwca. Projekt realizowany jest z programu Kapitał Ludzki. Podobne wirtualne biznesy prowadzi trzydzieści szkół z Podkarpacia i Małopolski.